Hej, hej, hej! Witam się z Wami najpiękniejszą pięknością ze wszystkich piękności, jeśli chodzi o książki. Jest to Podróż z tobą pani Jessica Joyce. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Filia, a jej premiera była ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ona tak długo u mnie tu czekała, że ja ją wcześniej nie wzięłam. To jest taka perła wśród pereł. Naprawdę to była tak przejmująca i przepiękna historia. Ja wkręciłam się nią od razu. I może też dlatego, że moja babcia, słuchajcie, też miała podobne przeżycia. Tylko, tylko moja babcia jeszcze żyje. <laughs> I jedynie choroba troszkę sprawia, że wiele rzeczy nie pamięta, ale no, pomijając moje sprawy prywatne, działo się w tej książce i działo. Słuchajcie, ta książka opowiada o losach pewnej dziewczyny, którą zmusił los, żeby powróciła do swojego domu rodzinnego i ona tam czasami coś tam na to biadoli, że straciła pracę i tak dalej. Odnajduje tam całą, całą swoją przeszłość, którą pamięta z czasu dzieciństwa. Tu też co nieco o tym opowiem. Niestety niedawno zmarła jej ukochana babcia, z którą utrzymywała dosyć zażyły kontakt, ale powiem Wam, że ogólnie tutaj stratę tej babci przeżywa naprawdę każdy. I główna postać odkryła sekrety swojej babci, z którymi ona wcześniej się nie dzieliła, chociaż była pewna, że naprawdę wszystko o sobie wiedziały, bo grały zawsze w taką grę, yy, gdzie przejmująco była szczerość na prowadzeniu, gdzie musiały zdradzać swoje sekreciki. I słuchajcie, usłuchajcie, porządkując po niej rzeczy, ona napotyka na dziwne listy i zdjęcia przedstawiające jej babcię z innym mężczyzną niż jej dziadek, a przecież wiadomo, że dziadka kochał nad życie. Spostrzega tam, że choć jej dziadkowie pałali do siebie najpiękniejszą miłością, bo tutaj też jest pokazane, że ten dziadek też ją tak mocno kochał, to jednak istniał ktoś, o kim ona w ogóle nie wiedziała. A potem co odnalazła wie, że i między tym obcym również było bardzo gorąco. <laughs> Słuchajcie, nie roztrząsając tak dłużej, ona daje zdjęcie swojej babci z tym całym dawnym ukochanym z zapiskiem, że poszukuje tego człowieka. No i długo nie musi czekać, bowiem ktoś jej odpisuje, że pan z filmu jest jego dziadkiem. No i rozpoczyna się aranżacja spotkania między tymi osobami. I wiecie co? I dalej wam nie powiem. Bowiem nadchodzi czas, w którym złapiecie się za serce i z zachwytu będziecie spijać każde następne słowo. Przeżyjecie coś cudownego, a uczucia zawarte obejmą was naprawdę calutkich. Możecie nawet dojść do wniosku, że i wasze niespodziewane marzenia w końcu powinny ruszyć się z miejsca, no bo po co czekać? Wiecie, czasami później może być na wszystko za późno. Przeżyjcie wraz z bohaterami najcudowniejszą podróż, którą zaplanowali dla siebie wtedy, ale los sprawił, że nie dane im było jej doczekać. Więc wyruszając tropem babcinych pragnień, główna postać przeżyje coś, o co nawet siebie nie podejrzewała. Słuchajcie, to cudowna historia, naprawdę cudowna, przepiękna, prześliczna, napisana takim boskim piórem z dawką taką, takiej niepewności i wyczekiwania, no bo nie wiemy, co dalej odnajdzie, jak tam pojedzie, co się, co się wszystko stanie. Możemy się domyśleć zakończenia, ale powiem wam, że raczej nie w takiej wersji. Sami się przekonajcie, ja po prostu jestem wciąż nią zachwycona. Wiecie, czasami bowiem nie wiadomo, czy nasz wróg kiedyś nie będzie naszym najlepszym przyjacielem.
Piękna, piękna, cudowna, wzruszająca. Bardzo, bardzo Wam polecam. To jest romans, ale niekoniecznie aż taki ostry, po prostu w delikatniejszej wersji. Cudowna, z całego serca polecam. I do usłyszenia. Pa, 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 pa.